Siemaneczko, cześć, witajcie Detailingowe Świry w kolejnym detailingu odcinku. Moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się tym, czy warto używać pasty polerskiej mocno ściernej, średnio ściernej, czy może finiszowej, czyli lekko ściernej. I realnie mamy tutaj dzisiaj naszego Fiata w kolorze, tak jak widzicie, taki można powiedzieć, no, nie morsko-niebieskim, aczkolwiek dosyć z takim statkiem mi się kojarzy, dlatego że jest lakier akrylowy, jest to lakier niemetaliczny i specjalnie mamy tutaj przygotowaną powierzchnię, która jest odseparowana tą taśmą niesamowitą, również niebieską, moi drodzy, po to, żebyśmy mieli realne porównanie. Spójrzcie, jak mocno ten lakier jest zdegradowany. Ja oczywiście musiałem mu dodatkowo jeszcze pomóc, żebyście mieli realne odwzorowanie tutaj bardzo mocno zdegradowanego, zniszczonego lakieru. Tysiące głębszych rys i, i można powiedzieć też i delikatniejszych swirli jest na całej tej powierzchni i dzisiaj będziemy sobie z tym radzić za pomocą, moi drodzy, trzech naszych past. Mamy tutaj oczywiście naszą kryptoreklamę. Jest i Perfect Finish, moi drodzy, jest i One Step Polish, i jest Heavy Cut, ale realnie możemy tutaj wyciągnąć dzisiaj bardzo dużo elementów takich, można powiedzieć, stricte naukowych, moi drodzy. Bro Science dzisiaj tutaj będzie, dlatego że porównamy sobie siłę tych past i zobaczycie realnie, co kupić, bo bardzo dużo jest pytań, moi drodzy, gdzie realnie powinno być wykonane chyba jakieś Q and A na naszej stronie, czy też na sklepie internetowym, bo dlatego, że zawsze jest tak naprawdę jeden schemat pytań. Jaką pastę kupić, wysyłane jest zdjęcie no, chociażby samych zarysowań, a moi drodzy, jest to dosyć ciężkie z perspektywy odległości, żeby cokolwiek tutaj doradzić, więc będziecie mogli dzisiaj porównać sobie i zobaczyć, czy można powiedzieć, warto jest wykorzystać daną pastę do danej degradacji, jak to sobie, moi drodzy, tutaj ułożyć. A więc mamy Perfect Finish, One Step i Heavy Cut, trójeczkę, trzy pady. One są porównywalnej twardości. Mamy tutaj dwa dokładnie takie same i trzeci jakiegoś innej firmy, innego rodzaju. Realnie nie ma dla nas to znaczenia. Najważniejsze, moi drodzy, jest to, żebyśmy po prostu mieli tutaj porównanie. Do tego atakujemy to maszyną rotacyjną. Nie każdy ma dostęp do Dual Action. Dual Action jest troszeczkę droższa, nie zawsze to również jest lepsza. Dzisiaj będziemy po prostu wykorzystywać ten typ maszyny. Jeżeli macie maszynę Dual Action, nie ma tutaj żadnego przełożenia w tym wypadku. Zobaczycie siłę tych past dokładnie tak samo. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od najmocniejszej, zaczynamy od Heavy Cut. I tutaj, moi drodzy, niezależnie, jest to typ-, typowy materiał dydaktyczny, co warto wykorzystać. Niekoniecznie mówimy tu o naszych pastach. Możecie, to odniesienie jest do past tak naprawdę każdego producenta realnie. A więc aplikujemy, nie będziemy również nasączać, nie będziemy przesączać tych padów, nie będziemy nakładać jakiejś tutaj mgiełki z wody, nie będę rozcierał tego palcami, moi drodzy, dlatego że chcemy tylko realnie zobaczyć na jednym elemencie, jaka różnica będzie. I tyle jest, moi drodzy, z mojego gadania. Przechodzimy teraz do pracy. Element z lewej strony.
Moi drodzy, teraz pokażę Wam tajną technikę polerowania jedną ręką. I cyk, moi drodzy, wystarczy mieć wystarczająco silną łapę i lewą ręką, moi drodzy. Pyk i szlifujemy. Oczywiście żartuję, kontrujemy drugą dłonią i możemy śmiało prowadzić maszynę. Moi drodzy, mamy za sobą Heavy Cut, One Step i Perfect Finish, czyli mamy tutaj trzy typy past polerskich, trzy pady, tak jak widzicie, są one obrudzone. No, oczywiście w charakterystyczny kolor i to też jest fantastyczne, że nie możemy się pomylić. Jest i czerwień, jest i, moi drodzy, pomarańcz, jest i niebieski, a de facto możemy sobie już ściągnąć, będziemy zaraz wiedzieć. Tu jest, moi drodzy, trójka, to jest, moi drodzy, dwójka i to jest jedynka. Czy to było nieprofesjonalne mm, podpisanie tego palcem, moi drodzy? Realnie tak. W przypadku tego pojazdu nie ma możliwości, żeby być nieprofesjonalnym, dlatego że jest to auto, moi drodzy, testowe. trzy, dwa, jeden, start, lecimy. Apollo trzynaście. Przechodzę, moi drodzy, zatem do odtłuszczenia za chwileczkę i zobaczymy, jak w rzeczywistości prezentuje się teraz ten lakier właśnie po tych trzech pastach. Pytacie się jeszcze mnie często, jak to, moi drodzy, wygląda względem prędkości obrotowej. Mówiłem o tym w wielu filmach, aczkolwiek dokopać się do nich też jest problem, czasami są one też również długie, stąd też powiem Wam raz jeszcze, jeżeli mamy obroty na maszynie rotacyjnej sześćset, jak w przypadku tej maszyny, jeżeli mamy dziewięćset, jeżeli mamy czasami trzysta, tam dwadzieścia, sześćdziesiąt na niektórych maszynach, czyli jeszcze niższe obroty niż tu, to śmiało wykorzystujemy jedyneczkę do rozprowadzenia pasty, jak chodzi o maszyny rotacyjne, a potem pracujemy w przedziale co kto lubi, tysiąc, tysiąc dwieście, tysiąc pięćset. Ja jestem skory bardziej do pracy w okolicach tysiąca, tysiąca dwustu, jak chodzi o obroty i są to wystarczające obroty, są to też obroty, gdzie często ci starsi producenci past polerskich je zalecali i ja w rzeczywistości też widzę tutaj tą skuteczność wystarczającą. To jest oczywiście też zależne od wielkości, moi drodzy, fragmentu, jaki będziecie polerować. W przypadku maszyn typu Dual Action, ze względu na zupełnie inny ruch, czyli ruch rotacyjny, który jest wymuszony przez ruch orbitalny, tam, moi drodzy, po prostu patrzymy na to, żeby ruch rotacyjny w ogóle wystąpił. I w przypadku jedynki i dwójki na niektórych maszynach, które są słabsze, ten ruch rotacyjny jest naprawdę mierny, stąd też dwójka, trójka na przykład jest wymagająca, czy tam podstawowym tak naprawdę biegiem, żeby w ogóle można było teoretycznie ten ruch rotacyjny wprawić, żeby gdzieś tam w ogóle zacząć polerować, a potem ruch ostateczny, czyli siła prawdziwego cięcia pojawia się na biegach od czterech teoretycznie w górę. To jest oczywiście zależne od skoku, nie siły, nie, od skoku maszyny i siły silnika, co opiera się, a właściwie przekłada na daną markę jeszcze sprzętu. I tak to, moi drodzy, wygląda. Tyle mojego gadania, wiecie jak dobrać obroty, a teraz zobaczmy, jaką pastę najlepiej dobrać, czyli czy cutting, czy może finish, czy może jednak polish.
A więc, moi drodzy, ja dwukrotnie podchodzę teraz do odtłuszczenia nasz produkt. Mamy tutaj Final Inspect. Niestety, moi drodzy, wykrzaczyło nam dwa razy ten materiał i w trakcie, moi drodzy, polerowania raz i teraz. Mamy dzisiaj, można powiedzieć, taki pechowy dzień, aczkolwiek udało nam się dowieść ten projekt do końca w tym wypadku i zaraz zobaczymy tutaj finalny efekt po Final Inspekcie. Zapach owocowy, przyjemny, szybko odtłuszcza, tak jak widzicie, jałowa powierzchnia. I realnie teraz sobie opowiemy o tym, co my tutaj mamy i co warto i dlaczego. Przejmę kamerę, moi drodzy, i rzucimy okiem. A więc, a więc, co tutaj się znajduje? Lampeczka odpalona i teraz, moi drodzy, tak. Najpierw zacznijmy od tego, od czego wychodziliśmy. Dokładnie od takich zarysowań na całym pojeździe. Czy wygląda to przyjemnie? Nie, moi drodzy, nie wygląda to apetycznie. Tak wygląda, moi drodzy, po finiszu. Teoretycznie jest tych rys bardzo dużo, zostały tutaj po prostu głębokie zarysowania. Ale wyglądało tak. Więc po tym, co mamy tutaj, a po samym finiszu już jest przyjemnie. I de facto przechodzimy do one stepu, który jest tutaj. Dalej teoretycznie te rysy głębokie, jest ich dosyć sporo, aczkolwiek odnosząc się do dołu, znów wygląda bardzo przyjemnie. No i oczywiście cutting. No cutting tutaj najlepiej przyciął, zostawił nam tutaj delikatny hologram. Widzicie taką smugę, taką zorzę polarną, która tutaj ciągnie się bezpośrednio od naszego zwierciadła światła. I realnie tutaj przy baku zarysowania na tym poziomie. Więc jeżeli chcemy mieć opcję typowo odświeżającą lakier pod sprzedaż, no to chyba raczej one stepik, dlatego że one stepik dosyć sporo tych rys wycina, jednocześnie oczywiście zostawia te najmocniejsze. No i tutaj wygląda to całkiem znośnie, przyjemnie. Finish. No w przypadku tak mocnych degradacji, które tutaj są, oczywiście, patrząc z perspektywy tego, wygląda to naprawdę tutaj przyzwoicie. Jednocześnie no troszeczkę chciałbym więcej. Więc finish w wypadku aż tak mocnych zarysowań tego typu pojazdu no nie sprawuje, raczej nie daje nam tutaj tej pełnej satysfakcji, aczkolwiek już jest przyjemnie, więc jeśli macie jakiś finish kupiony, możecie jak najbardziej spróbować. No i najlepszą opcją tutaj oczywiście cięcia w tym wypadku i w każdym innym, kiedy auto jest mocno zdegradowane, będzie ta opcja, aczkolwiek nie zawsze, moi drodzy, tak jest, więc warto zawsze spróbować tych delikatniejszych środków ściernych, dlatego że tak jak widzicie, sam cutting tutaj też nie jest w stanie wyciąć wszystkich, moi drodzy, zarysowań na pierwszego strzała, tym bardziej też, że używaliśmy miękkich gąbek. Jednocześnie nawet przy, tutaj przy futerku trzeba byłoby się pobawić, bo te rysy są bardzo głębokie, więc jeżeli chcemy przede wszystkim odświeżyć lakier, wykorzystujemy po prostu one stepika Jest to, można powiedzieć, taki znośne, przyjemne i wystarczająco efektywne i efektowne, jak chodzi o lakier. Więc tak to się, moi drodzy, prezentuje. Zobaczmy jeszcze przejście, cuttingi, one stepiki, no i najmocniej tutaj porysowany finish. I tak jak, moi drodzy, widzieliście, tak mniej więcej zazwyczaj to wygląda, aczkolwiek, tak jak już mówiłem wcześniej, spróbujcie zawsze od najdelikatniejszej opcji ściernej, dlatego że na cutting zawsze przyjdzie pora. Usuwamy lakier na poziomie permanentnym, czyli ścieramy jego wierzchnią warstwę. To nie jest temperatura wysoka. Tu nic nie zalewa rys, moi drodzy, tylko tu jest ścierniwo, które ściera wierzchnią, e, wierzchnią warstwę lakieru. E, więc się tutaj powtórzę. Więc delikatnie, spokojnie i zawsze mamy czas na to, żeby w przyszłości jakby zrobić kolejną korektę. Pojawi się mocne zarysowanie, nie wiem, uderzy gałąź, ktokolwiek, ktoś się otrze, kurtka jeansowa, nie tylko. Stajemy samochodem przy w hipermarkecie, supermarkecie, idzie cała rodzina i gdzieś się tam przerysuje, dlatego że idą z tym wózkiem. Warto zawsze mieć alternatywę, tą możliwość, z czego ciąć. Kiedy będziemy od razu, wjeżdżamy cuttingiem, raz, drugi raz, ten lakier będzie usuwany w tempie, można powiedzieć, zawrotnym. Jedna korekta cuttingowa zabiera kilka mikronów. Ktoś powie, no słuchaj, kilka mikronów to jest sto mikronów. No tak, ale jeśli tu jest sto mikronów, to pięćdziesiąt mikronów to jest bezbarwny i tylko na tym bezbarwnym możemy pracować. Na tych pięćdziesięciu mikronach. Dwa, nie możemy usunąć tego bezbarwnego w ilości zbyt dużej, dlatego że osłabimy całą strukturę lakieru. Stąd też przykładowo możemy usunąć pi razy drzwi do dwudziestu pięciu procent. Więc jeśli mam pięćdziesiąt mikronów a, i mogę usunąć dwanaście i pół mikrona, a jedna cuttingowa, y, mocno ścierna korekta będzie usuwać trzy mikrony, pięć mikronów, a już nie mówię, jak ktoś chce usuwać skórkę pomarańczy i usunie od razu dwadzieścia, można pięć procent ze strzała, no to już w ogóle można powiedzieć, że ten lakier jest naprawdę słabo chroniony. Stąd też pasty finiszowe, y, usuwają naprawdę minimalne ilości. Pasty one-stepowe tak samo, to są mikron, jakieś dwa mikrony. Czasami ciężko jest to w ogóle do określenia realnie, jak chodzi o te wartości, dlatego że są naprawdę takie, no, można powiedzieć, wartości a la picikłak. I tak to, moi drodzy, wygląda. Tymczasem dzięki za oglądanie tego odcinka, moje detailingowe świry. Zobaczcie resztę naszych materiałów, sprawdźcie nasze social media, czyli Instagram, Facebook. Zostawcie łapkę, komentarz, oczywiście wciśnijcie dzwoneczek. No i mamy kolejne, moi drodzy, filmiki szybkie dla Was na TikToku. Oczywiście profesjonalne kosmetyki stworzone bezpośrednio z pasji do detailingu i z serca do Was. Zapraszam Was na swag detailing shop kropka p l. Do zobaczenia i siemaneczko, detailingowe świry.
Go.